Wszystko w życiu potrzebuje czasu i ten film jest dla osób, które wymagają od tego, że jak za coś się wezmą, to od razu zobaczą efekty. Bo tych efektów najczęściej nie zobaczysz bardzo długo, chyba że będziesz mieć naprawdę duże szczęście. I to, że potrzebujemy czasu w życiu, to na przykład widzimy od razu po urodzeniu. Żeby w ogóle otworzyć oczy, to musicie się zaadoptować do otoczenia. Wasze oczy muszą się zaadoptować do otoczenia. I to też wymaga czasu. Żeby postawić pierwsze kroki, to najpierw musimy zacząć raczkować. Żeby zacząć raczkować, musimy też trochę poczekać, aż te mięśnie się jakkolwiek zrobią takie, żebyśmy w ogóle mogli się zacząć człapać, jakoś czołgać. I jak zaczniemy się czołgać, to te mięśnie się leciutko przyzwyczajają do tego, żeby móc postawić ten pierwszy krok. I postawiamy ten pierwszy krok po tych 8 miesiącach, po tym roku, jak już jesteśmy, wiecie, technicznie wykształceni w tym brzuchu. Więc tutaj już macie pierwszy przykład na to, że potrzebujemy czasu w życiu i że musimy to robić krok po kroku. Dosłownie, że najpierw raczkujemy, później wstajemy, później zaczynamy robić kroki, później chodzimy i jak już umiemy chodzić, to zaczynamy powoli biegać. Wszystko krok po kroku, z czasem się tego uczymy. Ale nie będę tutaj mówić o dzieciństwie, bo z dzieciństwem no to cały czas się rozwijamy, więc ten czas jest potrzebny. Ale później na przykład w szkole siedzimy praktycznie 8 lat w podstawówce, 5 lub 4 lata w liceum lub w technikum, tylko po to, żeby skończyć szkołę, żeby pójść do pracy albo na studia. Więc tutaj potrzebujemy, patrzcie ile lat na to, żeby skończyć szkołę. I szkoła nam zajmuje około 2 lata życia i to jest akurat trochę smutne, że szkoła zajmuje nam 2 lata życia. Jak policzycie sobie podstawówkę plus liceum, a praca w życiu, jak pójdziecie na zwykły etat i będziecie pracować od 25 roku życia do 65, czyli taka zwykła emerytura, to będziemy pracować około 9 lat albo 10. Zależy też, ile godzin będziesz wyrabiać, ale to jest praktycznie 10 lat. To jest 5 razy więcej niż na przykład w szkole spędzimy. Ale wracając do tematu. Gdy będziesz mieć roślinkę, musisz najpierw zasadzić sadzonkę, żeby w ogóle cokolwiek mogło z niej wyrosnąć. Nie musi, ale żeby mogło, bo jak nic nie zasadzisz, to nie może wyrosnąć. Po prostu nie da się. I tak działa z waszymi akcjami. Jeżeli chcesz mieć sukcesywny kanał na YouTubie, to musisz najpierw zasadzić tą sadzonkę, czyli wrzucić ten film. I ona wtedy może ci wyrosnąć, albo może nie wyrosnąć, ale przynajmniej zasadziłeś tą sadzonkę, więc może wyrosnąć, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc jak zasadzicie tą sadzonkę, to musicie zadbać o kilka rzeczy. Żebyście podlewali ten kwiatek, żebyście ustawili go w miejscu, w którym on chce być, w którym on lubi być, w którym on lubi przebywać, w takim miejscu, które pozwoli mu wyrosnąć. I musicie o niego dbać. Jeżeli będziecie dbali, jeżeli będziecie go podlewali, jeżeli będziecie patrzyli na niego, oglądali go i ustawicie go w miejscu, w który pozwoli mu po prostu na to wyrośnięcie, to zobaczycie, że on będzie sobie wyrastać powolutku. On potrzebuje czasu do tego, ale będzie wyrastać powoli. I pomyślcie sobie, że ten kwiatek, który posadziliście, to będzie wasze życie.
To będą wasze akcje po prostu w życiu, gdzie wy musicie najpierw posadzić tą sadzonkę, żeby móc cokolwiek osiągnąć, żeby móc wyrosnąć, tak jak ten kwiatek. Tylko że później w życiu musicie podjąć akcję do tego, żeby ten kwiatek podlewać i żeby ten kwiatek ustawić w odpowiednim miejscu do tego, żeby mógł rosnąć dalej. Jeżeli nie zrobicie jednej z tych dwóch rzeczy, to najprawdopodobniej ten kwiatek albo nie wyrośnie, albo cały zdechnie. I możecie sobie to dosłownie pod swoje życie teraz podłożyć. I musicie sobie dawać czas w życiu, bo nawet ludziom, którzy osiągnęli ten sukces w życiu, którzy są finansowo niezależni, którzy naprawdę stworzyli coś wielkiego, oni też po prostu zawodzili. Im też się nie udawały pewne biznesy, oni też mieli problemy w życiu. Tylko o tym się nie mówi, tego się nie pokazuje. Więc żeby oni na przykład stworzyli jakąś firmę, która świetnie sobie aktualnie radzi, to oni musieli stworzyć kilka, które upadły, które im się nie udały. Kilka projektów, które totalnie nie miały sensu, które im zabrały czas, które zabrały im pieniądze, ale przez to, że się po prostu nie poddawali, dali sobie czas i dawali sobie ten popych do przodu, to cały czas mieli szansę na ten sukces. I w końcu im się udało. Bo prawo fizyki mówi jasno i fizyki nie będziecie jakby podważać, ale jeżeli dany obiekt się nie rusza i nie dacie mu żadnego powodu do tego, żeby mógł się ruszyć, to on będzie stać w miejscu. Takie już prawo fizyki, tak jest. Po prostu tak jest. Więc żeby ten obiekt mógł się poruszać do przodu, potrzebuje albo jakiegoś wiatru, albo go popchać, albo od ciebie jakiejkolwiek inicjatywy do tego, żeby on mógł się poruszyć do przodu. Więc ty potrzebujesz go popchać, potrzebujesz mu pomóc, żeby on mógł po prostu pójść do przodu. I jak go popchniesz, to ta piłka będzie miała powód do tego, żeby po prostu się toczyć dalej. I tak samo musisz robić ze swoim życiem. Musisz się pchać do przodu, bo jak nie będziesz pchać tego życia do przodu i będzie stało w miejscu i nie dasz mu tego pola do tego, żeby szło do przodu, to po prostu zostaniesz w miejscu. Tyle. Więc pamiętaj, wszystko wymaga czasu. Jak posadzisz drzewo, to ono będzie rosnąć 10-20 lat i może nawet dobrze nie wyrosnąć, bo to jest kwestia tego, jak ty je będziesz traktować, gdzie je posadzisz i jakie będzie mieć warunki do tego, żeby wyrosnąć. I tak samo jest z człowiekiem. Jeżeli ty postawisz siebie w dobrych warunkach do tego, żeby wyrosnąć, będziesz siebie dobrze traktować i dasz sobie pole do tego i będziesz się pchać do przodu, to faktycznie z czasem nie możesz zawieść. No nie da się. Masz na tyle czasu w życiu, że nieważne, czy ty będziesz mieć 20, 30, 50 lat, powinieneś się pchać do tego przodu, bo nigdy nie jest za późno, żeby po prostu zacząć. Najlepszym czasem na zaczęcie jest w tym momencie. Nie powinieneś patrzeć na to, że najlepiej by było, jakbym zaczął 10 lat temu.
No nie, bo to tak nie działa. Nie możesz zacząć 10 lat temu. Musisz zacząć w tym momencie. Teraz już nie będzie lepszego czasu niż w tym momencie. Może byłby lepszy czas, ale w tym momencie nie będzie lepszego czasu. Teraz już nie będzie, bo nie może być. Bo przeszłość to jest przeszłość. Przeszłości już nie cofniesz. Za 5 lat, nieważne czy teraz masz 10, 15, 20 czy 50 lat, za 5 lat spojrzysz na te 5 lat wstecz i powiesz sobie, że to jest przeszłość. Że ten dzień już się nigdy nie powtórzy. Ta minuta już się nigdy nie powtórzy. Ta sekunda już się nigdy nie powtórzy. To, że ja ten film nagrywam 12 minut, oznacza, że te 12 minut już minęły. Już nie powtórzę tych 12 minut nigdy w życiu. Więc musisz naprawdę dać sobie czas do wszystkiego, bo czasu nie cofniesz i jak chcesz zacząć z czymś, to najlepszym czasem jest w tym momencie. I ja nie chcę ci dawać motywacyjnego tutaj jakiegoś toku, który totalnie nic nie zmieni w swoim życiu i zaczniesz scrollować dalej albo zaczniesz oglądać dalsze filmy na YouTubie. Ja chcę tutaj, żebyś faktycznie spojrzał na to, co chcesz zrobić, bo na pewno coś masz z tyłu głowy. Na pewno. Co byś chciał po prostu zacząć robić, ale nie potrafisz tego zrobić. I przekładasz to cały czas z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień i pomyśl sobie wprost, kiedy będzie lepszy czas niż teraz. Jutro, pojutrze, rok temu, 2 lata temu, tego już nie cofniesz, tego czasu. Więc musisz po prostu żyć w tym momencie. Jak sobie będziesz odkładać na później, najczęściej tego nie zrobisz, a jak zrobisz, to zrobisz to za późno. Jak masz czas teraz, to zacznij się tym po prostu teraz zajmować i jak masz czas teraz, to jak dla mnie lepszego momentu w życiu nie będzie. Trzymajcie się, cześć.